Łaska jest moim sposobem kształtowania duszy. Królową łaski jest łaska uświęcająca, która jest stanem nieustannego uświęcania duszy poprzez stałą w niej obecność Boga, który uświęca, to znaczy mnie, ducha łaski. Mówiłem ci już o tym, że jako miłość Ojca i Syna nie ustaje w miłosnym działaniu. Jestem nieustannym przepływem miłości. Oddając mi swoją duszę, pozwalasz mi w niej działać, a moje miłosne działanie zawsze uświęca poprzez oczyszczanie i uzdrawianie w pierwszym okresie, a później coraz głębsze upodabnianie jej do Boga i jednoczenie jej z Nim. Łaski, których udzielam, są wewnętrzne i zewnętrzne. Ludzie zwykli skupiać się na łaskach zewnętrznych, bo są widoczne gołym okiem, jednak nie mniej niezwykłe i spektakularne są łaski, których udzielam wewnętrznie duszom w cichej tajemnicy naszego obcowania. Często zdaje się wam, że nie działam, ale tylko dlatego, że spodziewacie się działań zewnętrznych, podczas gdy ja upodobałem sobie działanie wewnętrzne i skryte. Z czasem przerodzi się ono w widoczne dla całego świata znaki. Prorok Eliasz również oczekiwał, że pojawi się w gwałtownej nawałnicy albo potężnym wichrze. Ja jednak wolę przychodzić w delikatnym powiewie wiatru, który lepiej oddaje charakter mojej natury i mojego działania.